Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 10. Dalej powiedział do mnie: nie kładź pieczęci na słowa proroctwa tej księgi, bo chwila jest bliska. Kto krzywdzi, niech jeszcze krzywdę wyrządzi i plugawy niech się jeszcze splugawi, a sprawiedliwy niech jeszcze wypełni sprawiedliwość, a święty niechaj się jeszcze uświęci. Oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca. Jam Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty, aby władza nad drzewem życia do nich należała i aby bramami wchodzili do miasta. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje.
Krzysztofie, czym dla ciebie była intronizacja?
To był najważniejszy dzień w moim życiu, tak mogę powiedzieć, dlatego że ja poszukiwałem sensu życia dość długo i ja zawsze wiedziałem, że z tym światem coś nie jest tak. To znaczy, byłem praktykującym katolikiem, tak jak myślę, że większość społeczeństwa w Polsce i zastanawiałem się, dlaczego coraz gorzej się czuję, dlaczego w tym kościele, mimo że chodzę do spowiedzi, mimo że chodzę na mszę, że jakby dużo, jak mi się wydawało, wykonuję w kwestii poszukiwania Boga i w ogóle znalezienia sensu życia. Dlaczego się czuję coraz gorzej? Dlaczego nic się nie zmienia? Dlaczego jestem coraz gorszy? Dlaczego to życie wygląda w taki sposób? I prosiłem Boga o to, żeby mi ukazał, żeby mnie poprowadził, żeby to moje życie w jakiś sposób odmienił i Chrystus poprowadził mnie w taki sposób niezwykły, zaskakujący, ale prawdziwy. Pozwolił mi tą prawdę pojąć, zrozumieć, ukazał mi tą prawdę i ta prawda jest poza Kościołem. Także jak tu wszyscy jesteśmy, tak nie jesteśmy ludźmi związanymi z Kościołem. Chrystus nas z tego Kościoła wyjął i muszę powiedzieć to z całą stanowczością, że każdy, kto będzie chciał poszukiwać Chrystusa, Odnaleźć prawdziwe Boże życie nie może być związany z Kościołem. W Kościele tej prawdy nie ma, nigdy nie było, od 1600 lat tej prawdy nie było i ja zrozumiałem, dzięki Chrystusowi zrozumiałem, jaką straszną tragedię i jaką krzywdę robię sobie, będąc w Kościele. I tu jest o tyle istotna sprawa, że Chrystus nas, ponieważ nam pokazał tą drogę i nakazał nam o tej drodze mówić, tą prawdę ujawniać, dlatego że są takie czasy, są czasy ostatnie, ale ważna sprawa, jeżeli chodzi o intronizację, w odniesieniu do tej intronizacji, ja wtedy jeszcze nie rozumiałem w pełni, o co chodzi, ale wiedziałem, że to jest tak niezmiernie ważne. Ja poczułem lekkość w sobie, czyli dzisiaj wiem, dlatego że zostało nam to ukazane, jak ważna intronizacja jest, ponieważ ludzie związani z Kościołem mają taką w sobie jakiś taki lęk. Oni są jakby, ich sumienia są obciążone i nawet jeżeli ktoś poszukuje Boga naprawdę, jak mu się wydaje, to jednak ma pewną taką obawę i intronizacja jest uwolnieniem naszych sumień, czyli chodzi o to, że w tej chwili mamy nie tylko tą drogę pokazaną, ale ona jest nakazana nawet nam i gdzie rząd i Kościół wołał, żeby pozostawić jego przewodnictwo i którego de facto nie było nigdy takiego prawdziwego, dlatego że Kościół ludzi zwodzi niestety, taka jest prawda, ale to daje nam wszelkie prawo i nakaz do tego, żebyśmy tą drogą poszli, uwalnia nasze sumienia i zobaczycie Państwo, że kiedy tą drogą pójdziecie, to Chrystus was nie pozostawi. On jesteście dla Niego drodzy tak bardzo, dlatego że oddał swoje życie za nas, także nie ma większej ofiary i to jest też tak, że ponieważ nas nie pozostawi, ukaże wam prawdę i zobaczycie, że lęki, obawy przed wyborem tej prawdziwej drogi, one znikną natychmiast, dlatego że tą prawdę poznacie i zobaczycie, że prawdziwa tajemnica poszukiwania Boga, prawdziwa tajemnica jedności z Chrystusem to jest jedność w sercu człowieka. To się dzieje pomiędzy Bogiem a człowiekiem indywidualnie. Nie da się tego zrobić w jakiejś instytucji, która uzurpuje sobie prawo do tego, żeby być Bogiem. No bo tak trzeba to powiedzieć, bo Kościół jakby, zresztą jeden z papieży powiedział taką sytuację, zajęliśmy miejsce Boga żywego na tej ziemi, już nie pamiętam który, ale to jest oficjalnie powiedziane i zresztą, co jest ważne, że ludzie nie czytają Ewangelii, nie czytają dlatego, że uważają, że jej nie zrozumieją. Ja też tak uważałem, natomiast tą Ewangelię czytałem, okazuje się, że ona jest napisana prostymi słowami, zwykłymi, tam nie ma niczego naprawdę. Są oczywiście tajemnice, które się otwierają, które Chrystus ukazuje, ale tam są proste słowa i tam nie musi nikt niczego tłumaczyć. Tam jest wprost opisane, jest opisana cała Cała sprawa, cała zdrada Kościoła, tam jest wszystko tak naprawdę. Ale najważniejsze jest to, że Chrystus prowadzi drogą niezwykłą i taką, no, tak jak mnie poprowadził, że wyjął mnie, tak jak mówię, z Kościoła, wyjął mnie ze wszystkiego, co w życiu było niszczące, bo ludzie mają często taką tendencję, że niszczą sami siebie i nie wiedząc o tym, a wydaje mi się, że robią wszystko właściwie i zastanawiają się, dlaczego się w ich życiu wszystko dzieje źle, dlaczego się wszystko sypie. Otóż jest właśnie dlatego, że tak naprawdę nie wybierają Chrystusa. To jest jedyny powód tej sytuacji. Natomiast ta droga jest niezwykła i może być niezrozumiana na początku przez ludzi, ale tak jak mówię, intronizacja nam dała całkowite prawo i uwolniła nasze sumienia, uwolniła nasze serca i poprowadziła nas drogą taką, która jest lekka. Jeżeli coś się kończy, coś się zmienia, coś odpada w życiu człowieka, to są to tylko rzeczy, które człowieka niszczą, które przeszkadzają odnalezieniu Boga i przeszkadzają w odnalezieniu swojego życia, takiego prawdziwego. To jest jedyne i zaręczam, że tak jest naprawdę i to na 100%. I jeśli by ktoś mnie zapytał, czy gdybym miał wybór ponowny, co bym zrobił? Po stokroć zrobiłbym to samo i Państwo, jeżeli ktokolwiek wybierzecie Państwo tą drogę, to poczujecie dokładnie to samo, dlatego że droga jest jedna i prawda jest jedna. Chrystus jest jeden, prawdziwy i nie ma innej drogi. Nie ma innej drogi i nigdy nie było. Tak naprawdę to jest właściwie wszystko, co trzeba o tym powiedzieć, tak? No, to się wszystko oczywiście rozwija, Chrystus nas każdego kształtuje i ujawnia te wszystkie rzeczy, które są ważne. No ale myślę, że to się będzie dalej, dalej objawiać.
Dlatego, że Chrystus jest drogą, prawdą i życiem, dlatego wybrałeś Jego.
Tak, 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 oczywiście, że tak. Jego wybrałem i Jego zawsze wybieram codziennie. On mnie prowadzi, On mnie kształtuje, tak jak nas wszystkich. Jest Panem mojego życia na pewno, na 100% i właściwie tak naprawdę całą pracą, którą wykonuję w życiu i wszystkie rzeczy Jemu dedykuję, Jemu poświęcam. Robię to dla Niego, z Jego powodu.
Całkowite posłuszeństwo.
Całkowicie tak. No staram się taki być, ale robię to z radością, bo to jest naprawdę ogromna radość. To jeżeli ktoś tej radości nie doświadczył jeszcze, to naprawdę wybór Chrystusa powoduje, że całe życie układa się. Ono jest zupełnie, zupełnie inne. Człowiek jest po prostu szczęśliwy.
Czyli żeby Chrystus prowadził nas każdego dnia tak, jak On chce, tak, jak zaplanował.
Tak, dlatego że nasze wybory jakoby suwerenne, jak nam się wydaje, to tak naprawdę absolutnie nie są naszymi wyborami.
Nie są naszymi.
To są wybory nie tych sił, które powinny nami kierować. Powinien nami kierować Bóg, a jeśli Bogu się nie oddajemy, to jest tylko jedna możliwość, czyli są to siły ciemności. I tak ja tego doświadczyłem.
w różnych sytuacjach, ale faktycznie, że istnienie Boga w życiu to całkowicie usuwa. To jest w ogóle, to jest radość, to jest spokój, to jest chęć i nie jest tak, ludzie bardzo mają duży problem, dlatego że uważają, że jeżeli wybiorą Boga, stracą wszystko. Świadomość utraty jest okropnym przeżyciem dla człowieka.
A tu strata ma być zyskiem,
Zapewniam, nie ma straty, a wszystko idzie właściwie tak, jak powinno, dlatego że jeżeli coś odpada w życiu, to odpadają tylko te rzeczy, które nas niszczyły i tylko te.
bo Bóg jest miłością. Dziękujemy.
Dziękujemy. A czym jest dla ciebie intronizacja, Olszyno?
No może zacznę od tego, że dla mnie jakby obłuda Kościoła, pusta obrzędowość i no fałsz po prostu tam był zawsze dla mnie oczywisty. Tak się właśnie zastanawiałam, że skoro tak Kościół szafuje imieniem Boga, a Bóg z tym nic nie robi, no to chyba jest jakimś dziwnym Bogiem i muszę sobie poradzić bez Niego. <laughs> Okazało się, że jest to niemożliwe. W momencie dopiero w taki bardzo konkretny sposób jego działanie w moim życiu rozpoczęło się wtedy, kiedy po prostu wewnętrznie się do niego zwróciłam. I wtedy zrobił porządek. Zrobił porządek w moim życiu w doskonały sposób, zgodny całkowicie ze swoim prawem Bożym, zgodny z Ewangelią, choć niezgodny z prawem kościelnym. No i był taki czas, że poszukiwałam Boga, bo to oczywiście wszystko nie działo się tak bardzo szybko, tylko troszeczkę to trwało. I próbowałam Boga szukać również przez Kościół. W pewnym momencie trafiłam już na taką no, pustkę po prostu tam. I intronizacja w moim przypadku jest nakazem Chrystusa, aby go poszukiwać indywidualnie. Myślę, że ludzie, którzy chodzą do kościoła, myślą, że już znaleźli i że już go mają, podczas kiedy tak nie jest. I Chrystus po prostu do nich woła, aby... Bo z drugiej strony, jeżeli ktoś ma otwarte serce, to musi poczuć, że po prostu coś jest nie tak.
Tak, zgadza się. No ja wiem, jak było w moim przypadku.
Dlatego No mogę powiedzieć, że Chrystus jest Panem moim. Oddaję Jemu moje życie każdego dnia. I wiem, że tylko On może to życie właściwie poprowadzić, ukształtować, tak?
Tak jak w przypadku nas wszystkich.
Wydobyć ze mnie tą prawdziwą wartość człowieka, tak? Pokazać, na czym rzeczywiście polega życie.
Dziękuję.
Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie.